10 grudnia 1520 roku, 505 lat temu, na przedmieściach Wittenbergi Marcin Luter spalił publicznie papieskie księgi prawnicze oraz bullę Exsurge Domine, w której papież Leon X wzywał go do odwołania swoich nauk i potępiał część jego tez. Ten dramatyczny gest dokonany przy udziale studentów i mieszczan był ostatecznym, otwartym zerwaniem Lutra z Kościołem katolickim i symbolem rozpoczęcia głębokiego religijnego oraz społecznego przełomu, jaki zapoczątkowała reformacja. Wydarzenie to często wspomina się jako kulminację narastającego konfliktu między Lutrem a kurią rzymską, ale mniej znanym faktem jest to, że Luter celowo wybrał miejsce spalenia, pobliską Bramę Elsterską, przy której tradycyjnie niszczono przedmioty uznawane za bezwartościowe bądź szkodliwe. W ten sposób chciał podkreślić, że odrzuca nie tylko samą bullę, lecz cały system prawny i teologiczny, który uznawał za sprzeczny z Ewangelią. Zaledwie niespełna miesiąc później, 3 stycznia 1521 roku, papież Leon X wydał bullę Decet Romanum Pontificem, formalnie ekskomunikując Lutra i przypieczętowując rozłam, którego konsekwencje odmieniły historię Europy. Gest z 10 grudnia 1520 roku pozostaje jednym z najsilniejszych symboli narodzin reformacji, czasu sporów, dramatów, ale także wielkiej intelektualnej i duchowej przemiany, która ukształtowała oblicze nowożytnego świata.